H I V, ludzki wirus niedoboru odporności, powoduje upośledzenia i inne dolegliwości. AIDS mu towarzyszy, rozwija się w jego wyniku. Konsekwencje to infekcje, nowotwory i półpasiec. Jak się przed nim ustrzec, opowiemy ci, mój bracie.
Jeśli żyjesz, aktywnie życie masz złożone. Kochany, lepiej weź sobie jedną za żonę i ty, siostro, pamiętaj, bierz zabezpieczenie. Inaczej czeka cię ostre pieczenie.
Zachowaj ostrożność, gdy ktoś się skaleczy. Nie pożyczaj maszynek, szczoteczek i higienicznych rzeczy. Krew do krwi to jest złe rozwiązanie. Pamiętaj, aby najpierw się przebadać, kochanie.
Test jest bezpłatny, bez skierowań i anonimowy, więc nie martw się i nie miej przed nim bólu głowy. Można go wykonać dwa tygodnie po kontakcie, bez konkretnych przygotowań w diagnostycznym punkcie w państwie.
Zażywanie kokainy upośledza twe komórki. Powoduje to podatność na retrowirusów chmurki.
Tabletka dziennie, zakażenie H I V oznacza zwykłe życie. Nie odtrącaj więc osoby, która nosi go skrycie. Zdrowy styl życia też jest bardzo ważny. Na H I V i AIDS działa jak konkurent poważny. H I V drogą kropelkową nie przeniesie się na ciebie, więc bądź przyjacielem dla zakażonego w biedzie. To też człowiek i też ma swoje prawa, więc nie odbieraj mu tytułu, bo na ciebie serce spada!